Jadę spakowany, niewyspany, nie mogłem zasnąć. Jakaś masakra w ogóle, ale cisnę. Trzecia, nie, nie ma trzeciej, już jest, już jest piąta. Także na spokojnie powinienem dojechać. No, na szczęście dobry Bóg wyposażył nas w takie rzeczy jak adrenalina, która nas pobudzi niebawem. Etap po, po, te, po etapie, ale jestem, chłopak zwarci, gotowi. Piękne autka stoją wszędzie, a my do portu. Zajechaliśmy do portu, a tu taka wszystko na, na piasku stoi. Jak my wypłyniemy, chłopaki?
Nie mam pojęcia.
Samochodem będziemy jeździć po wodzie.
Chyba tak. Chyba tak. Czekamy na przypływ. Ale pięknie to widać tam z oddali. No. Są asy.
Witamy, witamy i o zdrowie pytamy.
Witamy. Którym płyniemy, chłopaki?
A który byś chciał?
Oj.
No nie ma, nie?
Dobrze, że jest woda, to jednak wypłyniemy.
To nas wydymali, tak wydaje.
Ale piękne jachciki.
Mamy nadzieję, że tam bagaż zostawi na samochód.
To nic. Czuć ten klimat. Ależ piękne. Zobaczcie, jak piękne rozwiązanie jest. Jakie są pływy. Ten most podnosi się wraz z tymi, z tymi e, kołkami. To nie kołki, to są słupy betonowe. Piękne rozwiązanie. Cały most jest na pontonach i podczas przypływu, a przypływ widzimy jaki jest, jest równy z tamtą ścianą za łódką. Dobre, nie? Jeszcze jest mokry do połowy po ostatnim przypływie.
Patrzcie, mule można pozbierać. Jakbyśmy nic nie złowili, zawsze coś będzie. Czad. No, takiego mostu nie widziałem. Wysokie te bele, gdzieś na pięć metrów, nawet więcej. dwa, cztery, sześć, osiem. A tam, nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, to naprawdę tam jest, tu pływy są bardzo wysokie. O, tutaj jest, że ten jacht jak jest pięciometrowy, wysokość ma, no to tyle jest tam nawet nad niego. Ten drugi nie ma pięciu, ma ze cztery. Piątkę ma równo z tym. No i tak to. Tak to jest. Naszego Shipra chyba jeszcze nie ma. Czekamy na niego. Będziemy się pakować. A już niektóre łódeczki bez masztu. Ale tutaj ten jacht jest cudowny. Hmm. Przypominają mi się trochę moje kochane Mazury. Mikołajki. Też cudowne. Cudowne jachty stoją piękne. Wszyscy czekamy. Niestety przypływ trochę chyba za późno? Nie. Ale tam nasza łajba powoli.
Widzieliście pewnie nieraz. Są takie punkty na, na wodzie leżą takie punktowane
Jest. Proszę bardzo, proszę bardzo. Cała ekipa.
Skaczesz na niego i druga osoba, która się na końcu wyskakuje, nie? No i tak skakali do...
Opa. No bo siebie nagrywałem teraz dopiero. <laughs> Tutaj bardzo pięknie. Już. Chodź, proszę bardzo. Jest ekipa cała. Pięknie odbijamy. O! Tak, od najładniejszej do najbrzydszego. <laughs> Wołaj go! Wołają. Najbrzydszy nie chce wyjść. Złapiemy go. Słuchajcie, łajba jest petarda, nie? Wszyscy wierzą, że wrócimy. A wiara jest najważniejsza. Nice. Opa. Opa.
No i w końcu wypłynęliśmy. Zaczyna ląd znikać. Nie wiem, czy pokazywałem wam łajbę. Jestem na rufie. Z jednej strony jest przejście, z drugiej. Tu już powolutku, tam można do shipra wejść. Chłop steruje, płynie na, na łowisko. Tutaj mamy, tutaj mamy wędeczki, multiplikatory widać. Także przewieszki zaczepione. Sprzęcik ładny. Tu organizator siedzi sobie. Cała łajba, ekipa. No i powoli, powoli. Łajba jest naprawdę ta małpa.
Zrzucają kotwicę, przejdź drugą stroną.
Mind your hands out the way as well. Yeah.
Żebyś chłopie nie dostał.
Rzucamy kotwicę.
Chcę się pierdolę, ale to jest...
Drop the anchor. Just mind your hands.
Jak jest na przykład sześćdziesiąt trzydzieści metrów głębokości, to musisz sześćdziesiąt metrów razy dwa. Tak. Potem jest łańcuch, żeby jak kotwica uderzy, łańcuch leży na ziemi, naprężasz go i wtedy od łańcucha dopiero lina powolutku idzie do góry. Bo jeżeli będzie krócej, będzie pływać cały czas kotwica. Chyba ja przyszło.
Pretty much the whole of this squid per hook.
Yeah.
Every drop. Every drop. Every drop. There's loads. Got boxes of it, loads of it. Don't worry about squid. So you cut out one side.
Yeah.
Careful your fingers.
Uh-huh.
Now the best bit of the squid is that.
Uh-huh.
Fish love that.
Okay.
Like Jägermeister to me, that's the best bit.
Uh, you can try if you want. If you're not sure.
Okay, so for that, so then you just cut it into little strips.
Sushi, yeah.
Just right, yeah.
Want some rice? No.
The only thing you don't need, right, so you see this squid's got two eyes.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Literally cut it across the middle, like so.
Uh-huh. Yeah.
So, your hook, right, or this hook.
My yeah, yeah. Yeah.
Yeah, so one, two, lots of bait.
Uh-huh.
Lots and lots and lots of bait.
Uh-huh.
Fish are hungry, like us.
Huh.
Like me.
Like you. Greedy bastards.
Yeah.
So put a few bits on like that.
You got the sausage.
Yeah, it looks like it. Yeah.
That one.
Then this bit,
Chuja tego ładuję.
Yeah.
you see where I cut it across the eyes?
Uh-huh.
There's just enough meat, because this bit, if you put the hook in it, it just comes out.
Yeah, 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 yeah.
There's no, but there's just enough meat in the middle of that, between the eyes, and that'll then hang on.
Yeah, yeah. Between the yeah. Yeah.
Założyć go.
And the rest.
And another two or three strips on afterwards.
Huh?
To już wiem, kto będzie siedział i ciął bajc.
So that's one bait.
Woo!
Drop that down every single time, right?
Okay.
Alright.
Weight goes on there.
Uh-huh.
And then the other bait is ragworm, and I'll put a ragworm on a different rod just to show you how to use those. Obviously, at any point, if you get stuck, just ask. Don't, don't put shit bait down because you won't catch much.
Uh-huh.
The other thing is, is make sure that when you drop it down, you hit the bottom, you'll actually feel that weight thump.
Yeah.
You'll actually feel it on the bottom.
Yeah.
Yeah? But obviously the tide is pushing that line, so what will happen is it'll actually lift the bait and the weight off the bottom.
Yeah.
Mhm.
So you may need to let a bit more line out to keep it on the bottom. If not on the bottom, you won't catch fish. Yeah, all the fish are within, you know, two, three feet of the bottom. So if it's ten feet off the bottom, you'll sit there all day, drink beer, catch nothing. Which, you know, that's what you want to do.
Okay. So you can start.
Happy days. But we are fishing not.
You can start.
But yeah, so that's, that's yeah.
Oh, it's my one, yeah?
So you want to try and fish most of the time at the back, towards the back of the boat, um, purely because the line will go, because the tide's running that way.
Cheers, buddy. Bye bye. See you later.
So if you got this down, that,
Uh,
yeah. Right, at the reels.
How to use the reels, yes.
Okay. So,
Odwrotnie będę. Kołowrotek do góry.
just be careful when it drops down, it doesn't overrun. Yeah, you feel it hit the bottom? Right, so, yeah, that's it.
How many meters we have here?
Um, about fourteen metres, about forty, forty-five feet. Yeah.
Okie dokie.
Right, that's enough. See now, but you need to be able to pick it up.
Okay, start to fish.
That's it. Obviously,
<laughs> Everyone ready to.
it needs to hit the bottom.
Ja tutaj z instrukcją.
Right, the other one to use
Najbrzydszy musi się zawsze pokazać na, na końcu.
is
A tu coś nowego.
small hook, yeah?
Nie.
So you put it in towards the head, like so. It's only well.
Yeah. And then what you need is to push up the hook over the eye of the hook, and you actually thread it up the line. So that hook's still in my fingers. All I'm doing is threading that worm up and up and up and up and up and up. Like so. Okay.
I na żyłkę, tak? A, nice.
Right. So again, do the worm on its own.
Bierz, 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 bierz.
Yeah. Worm.
Bierz, trzymaj wędkę.
Slightly bigger weights.
Bierze, bierze, bierze.
Nie.
Nie?
A ci weźmie, to by tak się go wygina.
Okay.
No ona tak się wyginała.
No.
Zgubiłeś.
Wiesz, nie wiem, czy mama się wędkę, czy gościu przy tym.
So, where's my worm gone? Yeah, worm. Just to help the fish find it.
Mhm.
A couple of strips of squid.
Pierwszy raz.
Again.
Patrzcie, patrzcie.
Patrzcie. Like so.
Potem każdy wie.
O.
Widzicie?
Yeah.
Yep.
That's the bait, right?
Yeah.
That's the worms, right?
Yeah.
Nice.
You need slightly heavier weight, so you probably want something like an eight ounce.
Mówisz, że się nie nadajesz.
Nie, można większy dać, bo grubszy jest tak.
Mam na sobie siedzieć z partnerką i ja właśnie
Torba za lekka.
Right. I don't know if you've ever used these reels before. It's a multiplier.
Patrzcie.
Yeah, very simple. Put your thumb, yeah, yeah. That drops it down. That puts it back in gear. Yeah, and obviously to wind it, some of the reels have level wind, so it will lay the line for you.
Yeah.
Some don't, but the ones that don't, don't have a lot of line on, so it shouldn't be a problem. But again, like I say, so we're going to lower this down. Next, ladies.
Another one.
My ladies first.
Ladies.
Yeah.
Ladies!
Okay.
Wojtek.
But like I say, we want to be, the tide's going that way.
Yeah.
Yes.
Pa, jakie są wstrętne.
The good one.
<laughs>
Right.
Okay, guys.
Interesting. Podobne do rosówek, tylko z nogami.
Yeah,
Dorodne.
Oh,
No.
With, with this pen?
I jak pan powiedział, nabijamy i wbijamy całego aż na żyłkę, żyłkę i trochę squida.
yeah, that's about size one.
Lecimy z tematem.
Ready, but yeah.
Mój pierwszy rekinek, proszę bardzo.
I would normally not wind it nine.
Taki malutki, fajny.
Smile.
Smile.
Yeah, oh, look, another one as well at the back there. Yeah, yeah, yeah.
It's too small. Za małe rekinki, także puszczamy je i czekamy na następne.
Głęboko wszystko.
You can't get it.
No jep.
So look at the fish.
Yeah.
Let it go. Let it go.
Pokażę się, wędkarz. Zamaskowany okrutnie.
Ładny.
Ładnie pracuje.
dwadzieścia siedem centymetrów. Rekord.
Rekinek. No chyba większy od mojego nawet.
Doggy. But the very, very
No już ten na patelnię będzie dobry.
Bierzemy go, czy?
Ściążę go! Ściążę go!
On zdejmuje, bo głęboko łykają haki, no. No i coś się dzieje. Powolutku każdy po małym szkrabie wyjął.
Patelnia.
Pokaż się! Chodź tu, mordo!
Ucieka.
<laughs> Zabiorą. Pokaż.
Dorada.
Dorada.
O.
Uuu, węgorz! Ła, dawaj, dawaj! Jup! <laughs> Brawo! Nice! No. <laughs> Ty ładnego walnął.
W końcu.
In the best feature um, on the day.
On the day. Hmm. Ależ sznuróweczka, proszę bardzo. To bucik by zawiązał i no. Brawo! Węgorz to węgorz. Będziemy zmieniać miejscówę tutaj. Słabo się oka. Chłopaki, shipper z chłopem z, zwijają kotwicę. Piękny łańcuch. Ciekawe rozwiązanie, przez pół łajby to ciągną. My już wędeczki zwinięte. Idzie piękny deszcz. Także może coś się, coś się bardziej rozkręci impreza. Tu chłopaki. Jak panowie ryby?
Czekamy, aż będą wyskakiwać i łapać na haczyk.
A ja byś, a ja byś chciał.
Ale wy uważajcie, bo nie każdy tyle może, co wy widzicie już. Wyście chłopa ululali.
I w tej dobrej atmosferze
Ważne, że wiara, nie? Ważne, że wiara. Zeba jesteś?
jestem.
Ten bekon zrobił robotę.
E, dobry, dobry, dobry.
Ta.
Jak zobaczyłem to patelnię, potem to mi nie pasowało w radio.
Nie wiem, widział i zjadł, nie?
Ty idź, żeby ona grilla zaczęła rozpalać, to tomahołki dorzucimy.
Pali się
Nie, jeszcze nie.
E, no teraz ty,
<laughs> Niżej wędkę, kurczę.
Ty!
Ach, ale idzie.
Si.
Dobrze. No i tak tu się właśnie, tak tu się bawimy.
Kurwa sztuka, ty!
Tam kotwica popiąca. Ładnie.
Ładny. Śliczny.
Sznurówkę.
Pokaż się, panie, pokaż się. Brawo. Jest kolejny.
Idziemy na rekord dzisiaj.
To co jest.
Dawaj go tam na niego.
Co, mieliście coś?
Kurwa, to wiesz, chciała zwijać, ale nie zwija.
Na ból! Machają do nas, machają, hej! Cześć!
Takie to życie.
Musisz odważnie pytać. Teściu, jak to się pytasz?
Teściu! Jak to się trzeba zapytać?
Ale. Myślisz, że teraz będzie milczał, to będzie za inteligentnego brany. No, wiaterek wieje. Szefu, jednak się myliłem, że nie można otwartego ognia na łajbie.
Chłopie, sami zawodowcy.
Jak się ta szmata zapali, to całkiem będziemy widoczni tutaj na tej łajbie. Dobrze.
Moje, moje.
Nie wiadomo, kto złowił we dwójkę. <laughs> Się poplątali. Jaka ładna, jak malowana. Pokaż się. Pokaż, jaką ładną rybkę masz. Pokaż, pokaż. Śliczna.
Ale część się na moją wędkę złapała, nie?
Ale kto złapał w końcu?
Ja.
Ty?
Ja tylko, że Wojci...
Ładne.
Pokaż. Wow!
Zajrzę hocha.
Piękny węgorzyk.
Padam.
Paweł, patrz.
<laughs> Jak się chłopcy cieszą. Bardzo ładnie.
Ej, potrzebuję hocha.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Pokaż ją jeszcze tak, wiesz, nie paluchy, tylko rybę pokaż.
A nie chciałbyś mi oddać mojego oka, nie?
Przynieszę tego.
Proszę Państwa, coś się trafiło. Tutaj łowimy, wyciągamy. Aha. Czyli nic.
Nic, zeszła.
<laughs>
A, ale będzie dobrze.
No. Nie udała się próba podjęcia. Na spokojnie, bez przekleństw, panowie.
Na spokojnie. Następny raz.
Następnym razem może będzie lepiej.
A krzyczę, ma, nie ma, ma, nie ma. Interesujące te rybki są.
Szkoda, że nie ma.
No i przyszła, przyszła ta chwila.
It's a meat market. It's like Tinder. Yeah.
No tak, you put here. Yeah, of course. What do you think? <laughs> Tasty meal? A, tutaj zaczęli łowić ryby nawet. A tu jeszcze pani nam grilluje to.
Wszystkim smakowało.
Weź mi odkryj. Chcesz to? Nie, nie, jak, jak, jak chcesz, jak nie chcesz, to.
Tu jest kawały, zostały jeszcze. Tutaj żeberka z góry, co odcięłem.
No.
Ale nie całą kromkę, to tak naprawdę na ząb. Jednego gryzka. Bo tak tłusto mam.
Wywiad, wywiad proszę. Jak? No i właśnie, lepiej nie można by było tego ująć. Lepiej nie można było tego ująć.
Kurwa, widzę za granicę, żeby takiego według coś takiego skurwysyna.
A ja tak jak wam obiecałem. Mm,
I co?
jest moc, jest dobra.
A tak?
No jest petarda. To jest pyszne.
<laughs>
Petarda.
Także rybki nam się udały.
Już się pociąć tutaj chlebusiem tam dalej.
Super. Tutaj chlebusią, pysznym chlebusiem. Spartańska.
Nie.
Poproszę chlebusia też. Proszę ukroić mi chlebusia.
Oczywiście już cebusiu, już kroimy.
Rzeczywiście smaczne.
Tyle czy jeszcze więcej?
Tyle, tyle. Tak, tak, tak delikatnie.
A ile byś? A ile byś chciał?
Ale tam kolega się chwali, że nie je chlebusia od kilku tam dni i tak dalej.
Marcin.
Tak, tak, Marcin, tutaj on.
Marcinek i ten, ten.
I inni tam, i inna ekipa. Co mówisz, że jak?
No do ryb nie ma smykałki, ale do mięska to da.
<laughs> Smaczy, mówisz? Tak. Jest moc. Jest moc. I z takich pięknych rybek pozdrawiamy was i życzymy samych smacznych dni. Tak. Pełna noc. Tam impreza.
Słyszycie alarm.
A to jest ten. Yy, jak to się nazywa?
Red Funeral.
No właśnie.
Red Funeral.
O to patrzcie!
Barszcz?
Bar?
Tu szukamy?
Red Funeral.
Uła.
Ja nie mam pojęcia.
Znając życie to nie odda, a może zobaczymy później na poziomie. Olek się z tymi potworami mijamy, to jak strasznie wyglądają.